Chwastownik 3-metrowy zrobiony z kultywatora wyciągniętego z pokrzyw. 4 profile 35 na 35, ścianka trójka, bo taki pan producent produkuje to te sprężyny, chyba 13,50 za sprężyna z tym uchwytem, mocowanie, a to jest mocne, bo to jest na śrubę dziesiątkę. Tutaj jest 100 sprężyn przykręcone tutaj zamiast zębów od kultywatora dwa płaskowniki 80, nie, 8 mm na 40. Muszą być dwa płaskowniki, bo grubość tej sprężyny jest około tam 16 mm. Dwa płaskowniki. Można to zrobić mijane, że ten będzie się wysuwał w prawo, ten do przodu, tu skręcone te. Tutaj jest na ramię tak, że w razie czego można przesunąć. To jest akurat 3-metrowy. 3-metrowy. Tu jest wycięte do koła, ale tutaj z tyłu zastępują te płaskowniki, muszą być jakaś regulacja. No można w prawo, w lewo, tu można poprzesuwać, tu są lewe i prawe. Co tu jeszcze można wyregulować? Można by zrobić na przykład, że odwrotnie tu górę, to wtedy te kły by były mniejsze, jakby na jakichś redlinach. To jest wszystko na równo zrobione i to jest 3-metrowy. Jaki koszt? No wam powiem, no 100 sprężyn kosztowało 1350 z przesyłką 1400 zł. Te resztę tych profili, jak ktoś ma stary kultywator, no to kosztowało gdzieś 400 zł. Za 1800 zł jest taki chwastownik. Jest taki chwastownik, który zabiera 3 metry, no bo można by zrobić szerzej, ale by musiał być składany. Tak to wygląda ze starego kultywatora. Kółka można podkręcić. O, podnieść. Tak to wygląda.